Cześć, to trener Piotr Szwiec. Nagrałem właśnie dla Was super poranny trening, rutynę treningową na mobilizację najważniejszych partii ciała, czyli tak naprawdę na powiększenie zakresu ruchów w klatce piersiowej, w obręczy barkowej, w biodrach, w karku, w szyi, w plecach, w obrębie kręgosłupa. Ćwiczenia, które przydadzą się wszystkim surferom na pewno, wszystkim windsurferom, kajciarzom, foliarzom, Eee, wszystkim, wszystkim, którzy pływają na deskach. Ten trening zajął mi około dwudziestu minut eee, i tyle czasu myślę, że możecie poświęcić, żeby usprawnić swoje ciało. Polecam.
Ćwiczenie pierwsze. Zaczynamy od podporu, klęk podparty i pracujemy sobie nad mobilizacją łopatek. Następnie przechodzimy do podporu przodem, czyli odrywamy kolana i zostajemy w wysokim planku, powtarzając ćwiczenie. Tutaj następują wznosy ramion, raz jedna, raz druga ręka do góry, przy stałym ustawieniu brzucha oraz kolan na macie. Kolejnym ważnym aspektem jest rotacja w stawach kręgosłupa, dlatego połóż rękę na karku i rób rotację raz w jedną, raz w drugą stronę. Teraz już przechodzimy sobie do klęku i wykonujemy wznosy ramion do góry, aby otworzyć klatkę i powiększyć zakres w stawach kręgosłupa. Następnie wykonujemy rotację. Skręty raz w jedną, raz w drugą stronę. Teraz wykonujesz wdech prostując się, a na wydechu odkręcasz się raz w jedną, a później w drugą stronę. Teraz zabieramy się za otwieranie bioder. Wróć sobie do klęku podpartego. Jedną nogę wznosisz do góry bokiem, kilka razy pięć sześć na jedną nogę, następnie zmiana i tyle samo na drugą.
W kolejnym ćwiczeniu pracują naprzemiennie prawa ręka, lewa noga. Prostujemy je wzdłuż ciała, sięgając daleko do przodu, niekoniecznie do góry. Nie wyginamy się w łuk, sięgając rękoma do góry, tylko bardziej prosto przed siebie ręką i nogą do tyłu. Brzuszki w siadzie z otwarciem klatki piersiowej. Wzmocnimy tutaj trochę brzuch. Jednocześnie poprzez wznos rąk do góry otwieramy klatkę. Ważne w tym ćwiczeniu jest także to, aby z wydechem opuszczać powoli tułów. Przejdź do podporu tyłem i wykonaj most, unosząc biodra do góry. Pamiętaj, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa.